Siemano, siemano.
Słuchajcie widzowie, dzisiaj pokażemy rysunki moje, nie Kacpra. To jest pierwszy.
Fajne są.
Chyba kojarzycie tą grę, jak znacie, no to powiedzcie, bo ja zapomniałem nazwy. To jest drugi. Tu próbuję zabić jakiegoś typa. To jest trzeci, tego sam wymyśliłem.
Dwa.
To jest czwarty, który jakiś dziadzio pokonuje <clears throat> jakiegoś typa z nożem, a ten z nożem próbuje zabić dziadzia. Słuchajcie widzowie, tutaj na tej stronie będą dialogi. Tylko się nie zaśmiejcie.
Sobie,
Tutaj jakiś żołnierz, nie wyszedł mi trochę, próbuje zabić jakiegoś typa, który wsadza rękę do boksa.
jak chcecie, to po prostu czytajcie.
To sobie czytajcie, jak mnie rozczytacie.
Tam pisze tutaj, gdy Pepa mówi, no to tam jest zabije, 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 zabije.
Tutaj jest mini Pepa z wielką głową, a tu Big Pepa z małą głową. To jest trzecia strona. Tutaj wymyśliłem sam rysunki. Tu jest potka leczenia. To jest ludzik, który
Ma shotgun, pistolet.
krwawi, ma strzałę w głowie i ma dwa małe karabinki. Ma też shotguna i katanę, która jest zakrwawiona, bo kogoś zabił. To jest pierwszy rysunek. Tutaj jest papież. Go sam wymyśliłem.
On jest mordercą.
Zabija tych, którzy nie wierzą w Boga i nie wyznają chrześcijaństwa. Tutaj ma swojego Excalibura. Tutaj ma czapkę papieża. Tutaj ma strój papieża i butki papieża.
Tu ma.
Tutaj ma krzyż z nożykami. Tutaj ma pistolet. A tu jeszcze większy nóż na krzyżu.
Do zobaczenia, widzowie, i widzimy się jutro.
W następnym odcinku.